Moglibyśmy powiedzieć I'm a good person, czyli jestem dobrą osobą, jestem dobrym człowiekiem, ale samo wyrażenie I'm good oznacza coś innego. Pozwólcie, że dam Wam przykład. More coffee? No, I'm good, thanks. To znaczy nie dziękuję, już mi starczy. Ok? Czyli jeżeli ktoś Ci coś oferuje, a Ty już sobie pojadłaś, Ty już więcej nie chcesz, nie masz ochoty, to po prostu mówisz no, thank you, I'm good. I'm good oznacza w języku angielskim już mi wystarczy. Kolejne fantastyczne wyrażenie ze słówkiem good. All in good time. Wszystko w swoim czasie, spokojnie, cierpliwości. Wszystko w swoim czasie. All in good time. All in good time. All in good time. Wszystko w swoim czasie. Na przykład be patient. You'll hear the result all in good time. Czyli bądź cierpliwy, dowiesz się, jakie są rezultaty, poznasz rezultaty w odpowiednim czasie. Prawie jak nowe. Jak to będzie? No właśnie, zobaczmy. As good as. I zaraz Wam powiem, o co chodzi z tym prawie. Te osoby, które są może gdzieś na poziomie średnio zaawansowanym, powiedzą, ok, to nowe, fajne, as good as new, ale osoby na poziomie zaawansowanym powiedzą, a ja to wiedziałam, as good as new to prawie jak nowe. Ale czy wiedziałeś, mój misiaczku najkochańszy, że to wyrażenie można użyć również troszkę w innym kontekście i z innym słowem, bo wcale nie musi być as good as new, może być as good as na przykład as over. Co będzie oznaczało takie wyrażenie, na przykład the summer holidays are as good, the summer holidays are as good as over. To oznacza, słuchajcie, tyle co, uwaga, jeżeli as good as new, to znaczy prawie jak nowe, prawie nowe, to the summer holidays are as good as over, to znaczy prawie skończone, to znaczy, że już prawie skończyły się wakacje. Fantastyczne wyrażenie as good as. Dajcie znać, czy to jest dla Was nowość, czy już wiedzieliście. Może ktoś Ciebie zapytać, gotowa jesteś, are you ready? A Ty możesz powiedzieć, yep, I'm all good to go, albo po prostu I'm good to go. Ale można to użyć tak jakby w innym kontekście również. Można powiedzieć na przykład your documents will be good to go tomorrow. Your documents will be good to go tomorrow. To znaczy, że Twoje dokumenty będą gotowe na jutro. To co napisać? Napiszę. Piszemy to jako good to Go. Świetnie, fantastycznie. Jedziemy w takim razie dalej z tym koksem. Ta książka 200 funtów, ta książka 200 funtów, a ta książka 20 funtów, no to się opłaca. Jak <laughs> powiedzieć, że to się opłaca w języku angielskim? It's good value albo it's a good value for money. It's a good value for money, to znaczy, to się opłaca. Wyrażenie to jest good value for money. Dobra, świetnie. A jeżeli ktoś zapyta Ciebie kiedyś, czy Ty przyjechałaś tutaj na chwileczkę tylko, ale czy na przykład na zawsze, albo czy Ty planujesz coś zrobić chwilowo tylko, czy na zawsze. To na zawsze też można powiedzieć, słuchajcie, też ze słówkiem good. Na przykład jeżeli ktoś Ci powie, no nie wiem, I want to be with you for good, to znaczy, że ja chcę być z Tobą na stałe, for good. For good to znaczy na stałe. I want to be with you for good. I want to employ you for good. I want to stay here for good. For good, czyli na stałe. For good. Świetnie, w takim razie wiemy już, co powiedzieć, jeżeli ktoś Ci coś oferuje, na przykład kawę albo herbatę, ty mówisz nie dziękuję, to powiemy no thank you, I'm good. Wiemy, jak powiedzieć, że wszystko w swoim czasie. Wiemy, jak powiedzieć, że coś jest prawie, prawie gotowe albo prawie skończone. Wiemy, że jak chcemy powiedzieć, że coś się opłaca, to powiemy it's a good value for money. I wiemy też, że na zawsze, na stałe to jest for good. I'm here to stay, I'm here for good. Zostały, słuchajcie, cztery wyrażenia. Jedno wyrażenie jest fajne, przydatne w dyskusji, kiedy ktoś coś ci sugeruje, ale też fajne wyrażenie, odpowiednik polskiego, a jedzie mi tu czołg. Jak to powiedzieć po angielsku, a jedzie mi tu czołg? Jak nie wiesz, to oglądaj dalej. Jeżeli jesteś zadowolona, że coś się wydarzyło, dobrze, że tu jesteś, albo dobrze, że mi pomogłeś, to też będzie. Też Wam powiem, jak powiedzieć po angielsku, ojeny. Jak również dowiemy się, jak to jest z tym wyrażeniem wszystko, co dobre, szybko się kończy, bo w języku angielskim to jest zupełnie inaczej. Dobra, w takim razie, jak to powiedzieć w języku angielskim? Sytuacja jest następująca. Pytasz kogoś o zdanie, na przykład szukam restauracji, albo nie wiem, poszłam gdzieś z moim mężem, ale nie wiem gdzie, bo jest nasza rocznica, a ktoś mówi, no to może, nie wiem, pójdziecie do restauracji, albo nie wiem, może pójdziecie do kina i ty mówisz, dobry pomysł. Jak to powiedzieć?
That's a good one. That's a good one. Jeżeli ktoś dzieli się z tobą jakimiś pomysłami, doświadczeniami, to możesz powiedzieć that's a good one. That's a good one. Bardzo często, słuchajcie, słyszę that's a good one, ale co ciekawe, that's a good one ma również drugie znaczenie. I zaraz Wam powiem jakie. That's a good one. That's a good one, słuchajcie, ma również drugie znaczenie i oznacza a jedzie mi tu czołg. I jeżeli ktoś próbuje cię, wiesz, naciągnąć, zrobić ci jakiś żart, mówi ci, a ja widziałem na przykład, no nie wiem, jakieś, coś robi ci w konia, coś ci wmawia i ty chcesz powiedzieć, no wiesz, no jedzie mi tu czołg, myślę, że ci uwierzę, no możesz powiedzieć, yeah, that's a good one. Co oznacza tyle, co no nie udało ci się mnie nabrać. Yeah, that's a good one. Uwaga na intonację. Jeżeli ja kogoś chwalę, mówię, o, świetny pomysł, to powiem, yeah, that's a good one. A jeżeli komuś mówię, yeah, whatever, nie udało ci się mnie nabrać, to powiem, yeah, that's a good one. Intonacja w pierwszej, entuzjastycznej wersji idzie w górę na końcu. Intonacja w wersji drugiej, kiedy ja mówię, no wiesz, nie udało ci się nabrać, nie? Idzie w dół. I zmienia nam się znaczenie. Można, można. It's a good job. W dosłownym tłumaczeniu by to oznaczało, to dobra praca, to dobra praca. Co oczywiście wcale nie oznacza, że coś jest dobrą pracą, tylko dobrze, że. Na przykład, dobrze, że jesteś w domu, bo zapomniałam kluczy. It's a good job you're at home because I forgot my keys. It's a good job. Dobrze, że. Dobrze, że coś się stało, dobrze, że coś ktoś zrobił. It's a good job. Już Wam napiszę, słuchajcie, i zbliżamy się do samego końca już naszej lekcji pierwszej powakacyjnej. Dobra, w takim razie it's a good job. It's a good job. It's a good job. Dobrze, że it's a good job you're here. Dobrze, że tu jesteś. No dobra, ale gdyby się okazało, słuchajcie, że nie było tego kogoś w domu, no to co możemy powiedzieć? Ojej, to możemy powiedzieć, słuchajcie, wszelako, możemy powiedzieć good grief, czyli co oznacza good grief w dosłownym tłumaczeniu, to oznacza dobry żal, dobra żałość i smutek. Good grief. Możemy powiedzieć good God, możemy powiedzieć good heavens, można powiedzieć good Lord albo good gracious. Czyli tak jakby te wszystkie nasze wyrażenia z tym słówkiem good, czyli good God, good Lord, good gracious, good heavens, wszystkie odnoszą się do Boga, czyli moglibyśmy powiedzieć o Boże, a good grief, no to można przetłumaczyć jako ojeny albo o matko i córko. Good grief. Jeżeli ktoś ci mówi na przykład, no okej, za ten rozbity samochód będziesz musiał zapłacić 500 funtów, to możesz powiedzieć good grief.
O matko i córko. Ok, już Wam zapiszę, zwłaszcza to good grief, dlatego że to się pisze przedziwnie, good grief. Good grief, good grief, można powiedzieć good God, good heavens, można powiedzieć good gracious. Jak się pisze gracious? O tak. Ok, albo good Lord. Na przykład, jeżeli idziesz na imprezę i fajnie się bawisz, no to to jest dobre i to się szybko kończy, no bo fajnie się bawisz, tak? Wszystko, co dobre, szybko się kończy. Jeżeli idziesz, jeżeli masz, wiesz, są wakacje i nam jest miło na tych wakacjach i one się już kończą. I więc nie da się tego dosłownie słowo po słowie przetłumaczyć, ale w języku angielskim jest takie wyrażenie. Time flies when you're having fun. To znaczy, że czas po prostu szybko leci, kiedy się świetnie bawisz. Więc jeżeli ktoś Ciebie przywita po wakacjach i powie, o no, znowu rok szkolny, albo o, z powrotem do pracy, to wtedy możesz powiedzieć, yeah, time flies when you're having fun. Czyli wszystko, co dobre, szybko się kończy. Już Wam napiszę, time flies when you're having fun. To znaczy wszystko, co dobre, szybko się kończy. W międzyczasie życzę Ci najcudowniejszego tygodnia. I cóż mogę powiedzieć, tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jak podchodzisz do tego wszystkiego, co się dzieje wokół Ciebie, przez to, jak podejmujesz działania, jak również przez to, czy trwasz w swoim postanowieniu, bo wygrywanie w większości polega na niepoddawaniu się. Cudownego tygodnia, moi misiaki, buziaki, pa pa.